Siemanko, witajcie w dzisiejszym vlogu. Kupowanie samochodu, temat, który Was wszystkich jakby nurtuje. Wieczne pytania, brak odpowiedzi. Wieczne pytanie tutaj do mnie jako do mechanika, jaki samochód kupić, co kupić, żeby się nie psuło. Dzisiaj w tym temacie chcę Wam pokazać hybrydowego Lexusa, którego mam od 1,5 roku. A dokładnie to od roku i 8 miesięcy. Żeby nie skłamać, przedstawię Wam koszty utrzymania tego samochodu i pochwalę go jako jeden z chyba najbardziej niezawodnych aut, jakie można kupić na rynku. Ma swoje wady, jakieś takie regularne rzeczy, które się psują, ale też to omówię i nie jest to nic strasznego. RX400h to jest hybrydowy Lexusik, którego już Wam pokazywałem w paru vlogach. Brudny, <laughs> nie patrzcie na to, brudny jest mocno, ponieważ jest w ciągłej eksploatacji. Ostatnio zrobiliśmy z rodziną traskę 1000 km z hakiem. Tutaj to nie jest rdza, tylko to jeszcze wosk ochronny, który nakładałem, nie wiem kiedy, przed zimą. I tak do tej pory usmarowany jest, no ale to ma spełniać walory użytkowe, a nie tam wizualne. No kto będzie szpanował starym samochodem? Ten samochód to już wiecie, to nie jest samochód szpanerski. To jest samochód, który wiem, że wejdę do niego po, nie wiem, 2 tygodniach, po miesiącu stania i on odpali bez zadawania pytań, jak Mercedes beczka stary, jak stary diesel taki, jak traktor. I wiecie, że on zawsze stoi w stodole, nawet rok stoi w stodole, czeka, ale on zawsze czeka w gotowości i po tym roku wsiadasz do niego, przekręcasz kluczyk, on odpala, czasami akumulator trzeba przynieść. To tego Lexusa mogę porównać do takiego traktora. W środku jest syf, ale to nie jest filmik o jakby tutaj o tym, czy tu jest porządek, czy nie, tylko chcę Wam pokazać ten samochód, że warto się zastanowić nad zakupem. Generalnie wjedziemy sobie zaraz na warsztat. Pokażę Wam go od spodu, ponieważ już go Wam pokazywałem od spodu. To sobie zobaczycie, jak się zmienił, co się zmieniło, co się może zepsuło, co się zużyło. W skrócie powiem, że nic po roku eksploatacji. Kilometrów zrobione zostało jakieś 35 tysięcy.
Półtora roku. On miał 216, chyba teraz ma 252. Akurat teraz wypada wymiana oleju, ale nie będę tej wymiany oleju teraz robił. Nie chce mi się. Chcę Wam tylko zademonstrować, że jeśli się zastanawiacie nad samochodem, chcecie kupić, to warto, ponieważ jest to samochód duży, posiada napęd na 4 koła, montujecie tu gaz, więc 100 km kosztuje Was 30 zł. W zależności po ile gaz kupicie, to może mniej, może 27. I nie psuje się. Każdy produkt koncernu Toyota, każdy produkt, czy to Lexus, czy to jest Toyota, jeśli jest hybrydowa, są to samochody totalnie bezawaryjne, w których się nic nie dzieje. Nie wiem, jest to rzecz totalnie oczywista, każdy to wie, tysiące taksówek na tym jeździ, a wy ciągle zadajecie głupie pytania, co kupić i którego Volkswagena wybrać. Ogólnie przez ten okres eksploatacji, czyli te 35 tysięcy kilometrów, z usterek nie wydarzyło się nic. Tutaj widzieliście tę historię z tarczami, że pojawiło mi się bicie. No była to moja wina, bo nie dociągnąłem tych nakrętek po wymianie kół na letnie. Tutaj jest taki temat z tymi nakrętkami, że one są niezaciskowe, nie mają stożka, nie mają baryłki, tylko tutaj nakrętka jest płaska podkładka i to koniecznie trzeba dociągać. Tu jako ciekawostkę Wam powiem, że później po naprawie tego problemu z tymi tarczami, też potem po zrobieniu 100 km jeszcze śmiało mogłem dociągnąć jeszcze raz te koło. Także po prostu trzeba o tym pamiętać. Ja jako użytkownik sobie zapomniałem, bo to jest dokręcenie, dociągnięcie tych kół. To jest zawsze, pamiętajcie, obowiązek użytkownika i my zawsze wieszamy taką karteczkę na lusterko, żeby użytkownik po serwisie jakimś pamiętał, że koła trzeba jeszcze dociągnąć po iluś tam kilometrach. Zawsze można przyjechać do warsztatu, aby warsztat to wykonał, to jest bezpłatnie, warsztat to zrobi, ale użytkownik musi o tym pamiętać, no bo przecież po naprawie mechanik nie będzie robił 100 kilometrów, żeby to się wszystko ułożyło. Jeśli chodzi o stan blacharski, to jest całkiem nieźle. Tutaj mówię, to jest jeszcze, <laughs> patrzcie, to się zdrapuje, to jest wosk taki, który tam był, profile były zalewane. Tu patrzcie, od kamieni, od kół, widzicie? Tu jest taka z ziemi, taka wysypka trochę, o. Tu są takie punkty rdzawe, więc lakier się odbija i takie punkty rdzawe się pojawiają, czyli już widzicie, ząb czasu trochę robi swoje. Jeśli chodzi o spód samochodu, tutaj jest taka ciekawostka, nie wiem, czy Wam to pokażę. Te tuleje tylne, wahaczy, w momencie jak je kupiłem, one były sparciałe delikatnie i myślę sobie wtedy, kurde, to zaraz będzie trzeba je wymieniać.
Rok jeżdżenia i powiem Wam, są tak samo sparciałe. Nie są popękane, tylko mają takie są takie delikatnie sparciałe i nic tu się nie zmienia, trzymają, także będą dalej jeździć tak jak jeżdżą. Nie jest to film sprzedażowy, ja nie chcę sprzedawać tego Lexusa, nie jest nigdzie wystawiony. Nie myślcie sobie, że ja tu Wam, wiecie, słodzę po to, żeby opchnąć ten samochód. No gdzie stary samochód? Litości. Belka powierzchowna, korozja, to wszystko było zabezpieczane woskiem przed zimą i tak jak widać nie ma takiej świeżej, rudej, nie ma takiego rudego, świeżego, to tak jakby się spasywowało i to mi się podoba, że nie cieknie z tego rdza, wiecie jak to czasami jest, że ta rdza naciągnie, wilgoci jeszcze nabierze z ziemi czy tam z czego i ta rdza aż kapie. To tu po zabezpieczeniu tym takim woskami ochronnymi, patrzcie, jest to tak fajnie się spasywowało wszystko. Tutaj patrzcie, nic się nie dzieje. Jeśli chodzi o silnik, skrzynię, wszystko sucho. ECVT, więc nie ma alternatora, nie ma rozrusznika, no nie muszę Wam tłumaczyć, klima jest elektryczna, praktycznie nie ma nic. No tutaj ten silnik to jest jeszcze silnik na pasku, więc co te 100 tysięcy kilometrów trzeba pasek zmienić. Także o to trzeba pamiętać w tym samochodzie. Większość tych hybryd to jednak już jest wszystko jest na łańcuchach. No i jak podłoga wygląda? Totalnie nie ma problemu. Jest rdza, jakiś tam nalot z rdzy, no tu akurat nie ma. Gdzieś tutaj, a tu błoto, ale to nic się nie dzieje, no jest spoko. Tu jakiś nalot na jakimś mocowaniu. Tylko po zabezpieczeniu antykorozyjnym dobrym to praktycznie to się pasywuje, nic tu się nie dzieje złego. Tutaj takie najgorsze miejsce, no to zobaczcie, nic tutaj się nie dzieje, totalnie, żadna rdza płatami nie odpada, nawet jest rude, ale nie ma problemu. Tylna belka, tutaj to wszystko, te gumy, to wszystko oryginały jeszcze. Tutaj tak wygląda brzydko, ale nie ma tak, żeby jakaś tam rdza płatami odpadała. Patrzcie, układ wydechowy oryginalny Toyota. Jest to samochód jeszcze zrobiony ze sztuką taką bardzo solidnego wykonania, bardzo porządnego, solidnego wykonania. Mimo że jest to stary samochód, to jeśli porównuję tego RX-a 400 do nowszych Lexusów, nawet do tego GS-a, którego miałem, którego wychwalałem pod niebiosa, którego nadal wychwalam pod niebiosa, bo jest to genialny samochód, to jakościowo ta generacja, te starsze Lexusy, czuć, że tu było to po prostu lepiej wykonane. Było lepiej wykonane jak na Toyota Lexusa, czyli tak mówimy tutaj o ultra wysokiej jakości wykonania tego samochodu. Tutaj Nic totalnie się nie dzieje, to też jest <laughs> no, niedoczyszczone, po prostu olałem to zupełnie. Tutaj nic się nie dzieje. Progi, wszystko normalnie się podnosi. Także tak. Hamulce wolno się zużywają, no oprócz tego incydentu wtedy z tarczami, no ale to mówię, powtarzam jeszcze raz, to była moja wina. Zużycie jest praktycznie zerowe. Z tyłu zobaczmy. Na początku po zakupie zrobiłem taki serwis, on miał wtedy 216 tysięcy kilometrów, zrobiłem te hamulce, no to patrzcie, po roku te klocki są praktycznie jak nowe, tarcza nie ma rantu w ogóle praktycznie. No mało to się zużywa, bo jednak się odzyskuje silnikiem energię. Jak się gdzieś w górach nie jeździ, czy z przyczepą, czy nie katuje samochodu, no to nic się nie dzieje. Tutaj wszędzie ten wosk. Tematy takie, wiecie, auto ma już prawie 20 lat, to jest 2007 rok. Tematy takie jak amortyzatory, wszystko oryginał. Amortyzatory, sprężyny, tutaj to wszystko jest oryginalne, jest sprawne, one trzymają. Już czasami mam takie myśli, myślę, kurde, takie stare amortyzatory. Może zmienić się po prostu tak dla zasady, no ale działają, więc czemu miałbym to robić? Więc jakby, no tak, tyle lat i jest to w pełni sprawne. Szczerze mówiąc teraz pokażcie mi jakiś współczesny samochód, gdzie 10 lat niech wytrzymają te amortyzatory, no nie ma szans. To wszystko się sypie, wszystko jest z gównolitu zrobione. To jest naprawdę technologiczny majstersztyk, taka Toyotka. Dobra, opuszczę go i jeszcze sobie podepniemy kompa. Tutaj tak jeszcze informacyjnie Wam powiem, bo jest ten model obarczony taką wadą. Wadą to jest trochę w sumie śmieszny temat, bo dużo ludzi podnosi ten temat jako wada samochodu. No to już Wam mówię. Wada tego samochodu jest taka, że po 350 tysiącach kilometrów okolice, różnie to bywa, 350, 400 tysięcy kilometrów, czasami więcej. Pękają głowice. Niestety gdzieś taka po prostu, tak zostały wyprodukowane, tak zostały zrobione, że gdzieś coś z nimi się dzieje takiego, że po tym przebiegu one pękają. Dlaczego ja to tak mówię z taką pewnością, że przy takim przebiegu to się dzieje? Dlatego, że swego czasu regularnie, często monitorowałem ogłoszenia z tymi samochodami. Też na podstawie tego, co działo się w warsztacie, zaobserwowałem te usterki, ich występowanie tylko w samochodach z dużymi przebiegami. Z własnego doświadczenia to widziałem, że w pojazdach 400+, czyli 400 tysięcy kilometrów i więcej, padały uszczelki, nie uszczelki, pękały po prostu głowice.
Natomiast w ogłoszeniach, jak przeglądałem te samochody, <laughs> podejrzewam, że kręcą tam trochę liczniki, no to 350 tysięcy to kilometrów przebiegu i już wtedy są wystawiane z takimi usterkami, bywają takie usterki. Tanio można kupić takiego Lexusa wtedy, ponieważ cena praktycznie spada o połowę. Natomiast są w Polsce firmy, które te głowice potrafią naprawić, czyli ją się spawa, ją się regeneruje i można naprawdę relatywnie niedużym kosztem taki samochód przywrócić do życia i robić, klepać nim kolejne kilometry. Ja myślę, że to jakieś miliony <laughs> kilometrów spokojnie ten układ napędowy jest w stanie zrobić. Z takich wybryków trochę powiem Wam. Trasę taką robiłem jakiś czas temu i tak dostał ognia, powiem Wam, dostał ognia na tłoki ostro. Po prostu <laughs> szedł, kurde, <laughs> szedł ogniem tak przez 100 kilometrów, no mocno. Zero zużycia oleju. Zero zużycia oleju. Także ten silnik, no to o czym tu w ogóle jest rozmowa? To jest stara japońska, porządna technologia japońska. No, są silniki, Honda, tam fabrycznie bierze olej, no ale to inny temat, nie? W każdym razie tutaj naprawdę spoko i to jest taka jedna jakby wada. Poza tym totalnie nic tu się nie dzieje, nie ma tu rzeczy, które mogą się psuć. Akumulator się zużywa, 12-woltowy, naturalna rzecz, tam co 5 lat powiedzmy trzeba go sobie wymienić. Cewki zapłonowe potrafią się zepsuć. Ja profilaktycznie przy 220 chyba tysiącach przebiegu po prostu zmieniłem sobie komplet tych cewek. Jedna cewka kosztuje 100 zł. Więc jakby zrobiłem to jako profilaktykę, żeby mnie to nigdy nie zaskoczyło. Trzymam sobie na zapas. No cewki to są takie rzeczy, które jednak potrafią się zepsuć w każdym samochodzie. Z tej racji, że patrzcie, już tu mamy interwał wymiany oleju, brudno pod maską. Jak się zrobi serwis, to będzie troszeczkę wyczyszczone. Ale też starałem się tutaj te wszystkie profile, te wszystkie elementy metalowe, to wszystko widzicie, tu wypływa z maski, pozabezpieczać antykorozyjnie. Także staram się dbać o ten samochód tak, żeby on po prostu, no nie da się zatrzymać tej korozji, tak, całkowicie, no bo to jest niemożliwe. Nie, praw fizyki nie złamiecie. Ale jeśli jest możliwość relatywnie niedrogo spowolnić ten proces, no to ja chcę to robić. To ja chcę. <laughs> I właśnie tak, na tym to polega, tak to robię. Także tak, jeśli chodzi o usterki, samochód ogólnie, tak jak już wspomniałem, 4x4. Napęd na 4 koła jest realizowany przez tylną oś, która jest wyposażona w elektryczny silnik.
I powiem Wam tak, jakieś tam w internecie znalazłem informację, że to się w teren to one się nie nadają. No, nie zastąpi to Nissana Patrola na jakimś lifcie, ale mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło, żeby on gdzieś się zagrzebał, zakopał. No jeśli chodzi o walory takie terenowe, no to trzeba wziąć pod uwagę, że on ma niskie zawieszenie, bo to on się wydaje, że jest takim suwem, a tutaj jest takie coś, że tu poniżej progów, patrzcie, o, widzicie, tu macie próg, a poniżej progu tam macie zbiornik. Więc jakby tu są rzeczy, tak samo z przodu. Tutaj macie jakby linię, macie zderzak, patrzcie, tu się kończy zderzak, tu się tak ścina ta linia, a tu jeszcze, widzicie, jest niżej, tak jest dosyć nisko. Ile tu jest? No, tak z 20 centymetrów jest. <laughs> Nie no, może mniej, może z 15. Więc jeśli tutaj, no to faktycznie ten prześwit, no to jest takim, psuje te właściwości terenowe. No ale o czym my tu rozmawiamy? Tak naprawdę ten samochód ma po prostu, przyjdzie zima, nasypie śniegu, on ma się po prostu nie zakopać. Czy też latem gdzieś ślisko, jakieś błoto, jakieś zjedziecie z drogi gdzieś na jakąś tam żwirówkę, czy jakąś trawiastą drogę, czy na jakieś pole, to on po prostu ma przejechać. Mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło, żeby on się zakopał. Tak ten napęd on przenosi, uruchamia ten silnik elektryczny, odpycha się, totalnie zero problemu. Jeszcze sobie wspomnę tą pierwszą zimę, co go kupiłem. To był styczeń 2024. Tylko kupiłem tego Lexusa i <laughs> była śnieżyca, od razu zasypało, zawaliło drogi. To pamiętam, ludzie stali po rowach, a ja sobie tym Lexusikiem jak król, jak panisko jechałem. I nie było totalnie żadnego problemu, także czy warto mieć napęd na 4 koła w samochodzie? Tak, zawsze warto. Zawsze warto. Zawsze jak macie taką opcję, to koniecznie, szczególnie jak gdzieś jesteście wieśniakami, takimi jak Chris, to warto. Dobra, wejdziemy sobie jeszcze do środka. Taka ciekawostka, podłączę kompa, popatrzymy sobie jakieś parametry, może będą jakieś błędy, sprawdźmy to. Słuchajcie, co ja będę chciał zrobić? Będę chciał się połączyć na pewno z... Dobra, zapłon włączony, klimę wyłączę. Użyjemy do tego ThinkCara. Bardzo fajny komputer diagnostyczny.
Szczególnie jeśli mamy różne nowsze samochody, gdzie potrzebne jest odblokowanie gatewaya, jest to w stanie zrobić, robi to automatycznie. Jakieś odwracanie start-stopów i inne fikołki jest w stanie zrobić. Fajny sprzęt. Tego kompa mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Jest na pierwszym miejscu na dzień dzisiejszy. Jest na pierwszym miejscu przed Launchem i przed Bosch. 2006 rok pokazuje, ale oszukali mnie. Oszukali mnie, złodzieje. Scanning vehicle data. O, patrzcie, jaką fajną mamy architekturę całego układu. I robimy inteligentne skanowanie. Czyli wszystkie systemy zostaną zeskanowane. Właśnie w tym ThinCarze jest tak fajnie, bo on pokazuje graficznie architekturę całego systemu. Fajne. W klimie błąd. Wiecie co, bo rozładowałem akumulator do zera, na myjnię automatyczną zajechałem. Zajechałem na myjnię automatyczną z rozładowaną baterią na maksa, a trzeba tam na neutralu być w myjni automatycznej, a na neutralu nie ma ładowania baterii. I wyświetlił się błąd, więc zgaduję, że będziemy mieli takie błędy. Specjalnie wcześniej nie robiłem skanu, nie robiłem żadnego kasowania błędów, więc zobaczymy. O, a może analizę AI zrobimy. Uuu, co tu będzie? Przerwa w obwodzie styku świateł hamowania? O kurde. Obwód czujnika słonecznego, strona pasażera. Obwód czujnika słonecznego, strona kierowcy. To gówno jakieś. To w ogóle nie jest potrzebne. Ale w obwodzie styku świateł hamowania? O, to jest jakaś, kurde, jakaś rzecz się zepsuła w takim razie. Dobra. Czyścimy te kody błędów. Zobaczymy, czy się pojawią. Nie, światła działają. Tak musiał sobie coś wykrzaczyć. Proszę bardzo. Mamy tutaj napięcia baterii. Maksymalne napięcie, minimalne napięcie. Słabe. A 12-woltowy akumulator już jest dętka. Teraz tak, baterii blok max, maksymalne napięcie i minimalne. Różnica no, niecałe 0,2 V, nawet mniej niż 0,2 V. A zobaczmy sobie tutaj to wszystko trzeba pozaznaczać. Jakie są napięcia, czy coś nam się tutaj będzie różniło. O.
21. Bardzo małe różnice są. Tutaj musi być 1 wolta różnica, żeby załapał błąd. Także w dziesiątych jakieś tam są. Stan naładowania, no 57%. O, tu ma dużo czujników temperatury jak na baterię hybrydową. Co pokazują czujniki? <laughs> Jeden pokazuje trochę mniej. O, z tym można by się przejechać, zlogować sobie, zobaczyć, czy gdzieś tam nie ma jakiegoś wzrostu, czy tam chłodzenie dobrze działa. Ogólnie te ogniwa też są odporne na jakiekolwiek tam temperatury wyższe. Bardzo siermiężna bateria ta niklowo-metalowo-wodorkowa. Ogólnie ten Thinkcar całkiem fajnie ogarnia. Całkiem fajnie ogarnia Toyoty, bo w nowszym Priusie Prime, jak robiłem jakieś wymiany komponentów i trzeba było zrobić aktywację bez problemu. I jeszcze jak nowsze jakieś samochody przyjeżdżają, to jakiś gateway otwiera, nie ma problemu, jakieś zrobić, że jakieś klocki, nie klocki, czy jakiś serwis olejowy, czy coś trzeba czasami skasować, czy jakąś pompę hamulcową zaadaptować, to po prostu to ogarnia. Szybciej niż taki zielony superkomputer za masę pieniędzy. Zasadniczo to wszystko w dzisiejszym vlogu. Vlog miał na celu taki może rewiew po tym właśnie roku użytkowania tego samochodu, żeby wam parę słów powiedzieć. Wiem, że wielu z was szuka sobie samochodów, zastanawia się, co kupić. No to po to jest ten vlog, żeby wam może was nakierować na coś dobrego, a nie na jakiegoś kolejnego szrota w dieslu, gdzie wtopicie furę pieniędzy w jakieś wtryskiwacze, jakieś pompy wtryskowe. Tylko elegancki samochodzik z gazem, gdzie jeździ się tanio. No wiadomo, że na dzień dzisiejszy najlepszym samochodem, jeśli chodzi o niezawodność, prostotę, będzie Tesla. Ale ten vlog nie jest o Tesli, tylko o Lexusie. Lexus to jest taki bardziej uniwersalny samochód niż Teselka. No bo Tesla jednak jest, jako elektryk jest taka bardziej może ma ograniczone funkcje, a taki Lexusik to jest po prostu do wszystkiego. Tak? Obejrzeliście sobie filmik, a ja sobie nagrałem. Dzięki za oglądanie. Narka.